Cześć, w mojej low-techowej kostce z bojownikiem zaszło parę zmian, także jest o czym opowiadać, jest na co popatrzeć. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy sobie od obsady, bo jeśli widzieliście pierwszy film z tego akwarium, to na pewno widać tutaj na pierwszy rzut oka różnicę, jaką jest bojownik. Tamten bojownik poszedł do akwarium w biurze. On tam bardziej pasował, ta kolorystyka jego fajniej się zgrywała z roślinami, które tam są. A tutaj wylądował bojownik Super Delta w takiej kolorystyce niebiesko-żółtej i wydaje mi się, że tutaj lepiej pasuje ten niebieski, fajnie się odznacza na tle niebie niebieskich, zielonych roślin, niebieskich roślin jeszcze nie, nie mam, a ta, ten żółty kolor, który prześwituje w jego płetwach, fajnie zgrywa się z tłem, które w tym akwarium jest. Także przede wszystkim ten bojownik. Doszły również żółte krewetki Neocaridina Yellow. Świetne krewetki dla początkujących akwarystów. Nie wymagają zmiękczającego podłoża, podłoża aktywnego, które również gdzieś tam by P H nam obniżało. Świetnie radzą sobie w nieco twardszej wodzie, na kranówce i na zwykłym piasku. Także właśnie one tutaj są i bojownik ich nie atakuje. Także trafił się taki bardziej łagodny. Do tego dostałem w spadku od znajomego, który likwidował akwarium, trzy otoski. One na ten moment są tutaj. Jaki będzie ich dalszy los, tego jeszcze nie wiem. Także tak wygląda obsada rybna na ten moment w tym akwarium i raczej nie planuję tutaj już większych zmian. Kusiły mnie jakieś mniejsze rybki typu Rasbora Galaxy lub Rasbora Maculata albo Borneańska, ale stwierdziłem, że tak jak jest, chyba jest dobrze. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Jeśli chodzi o roślinność, to doszedł tutaj Bolbitis heudelotii.
Póki co te liście nadwodne troszkę dostają takich brązowych plamek. One adaptują się do środowiska typowo tego podwodnego. Z czasem zacznie sobie wypuszczać te podwodne liście i będzie też te podwodne liście są takie dużo ciemniejsze i troszkę innego kształtu. Zobaczymy, jak będzie sobie radził tutaj bez dwutlenku węgla. Mam nadzieję, że dobrze. Monstera, którą tam posadziłem na szczycie korzenia, świetnie sobie radzi, wypuszcza coraz to nowe liście i pnie mi się po ścianie do góry, także naprawdę jestem zadowolony z tego efektu. Lampę zwiększyłem moc, tam na początku świeciłem chyba czterdzieści do czterdziestu pięciu procent, teraz świeci na sześćdziesiąt procent intensywności i dalej przez około siedem osiem godzin dziennie. Wymieniłem również wkłady filtracyjne tutaj w mojej kaskadzie. Dostałem do testów nowe media filtracyjne z marki Squali. Squali to marka, która z pasją i zaangażowaniem dostarcza najwyższej jakości media filtracyjne do akwariów zarówno morskich, jak i słodkowodnych. Póki co w ofercie marki Squali mamy media filtracyjne głównie biologiczne, różnego typu, różnej wielkości krążki ceramiczne, takie małe kuleczki, które ja użyłem tutaj w filtrze, duże bloczki i na takie bardzo duże bloczki, które bardziej już się nadają na przykład do sampów w akwarystyce morskiej. Oczywiście węgiel aktywny oraz żywica jonowymienna. I tutaj ja też użyłem tej żywicy jonowymiennej. Ona jest w naprawdę fajnej, konkurencyjnej cenie. W ogóle całą ofertę marki Squali możecie sobie podejrzeć w sklepie Coral House. Jest ona tam dostępna od ręki i w dostawie do dwudziestu czterech godzin u Was. Także ja sobie za-, tutaj założyłem tą żywicę jonowymienną i co fajnego jest w tych produktach jest to, że od razu dostarczane są woreczki, nie trzeba tego przesypywać, nie trzeba dodatkowo kupować tych woreczków, ponieważ ta żywica jonowymienna jest naprawdę drobna i ciężko dobrać te, te woreczki, tak żeby to fajnie się sprawowało w naszym filtrze. Teraz na zbliżeniach możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają te media filtracyjne. A oprócz tych typowo biologicznych, oprócz węgla aktywnego i żywicy jonowymiennej jest jeszcze pelet redukujący. To już też bardziej do akwarystyki morskiej. Taki pelet umieszczamy w sampie w miejscu, gdzie jest wysoki, duży przepływ wody i on powoli tam bardzo intensywnie namnażają się bakterie, jedząc ten pelet i przy okazji pochłaniając związki organiczne z wody.
Dlaczego tutaj zdecydowałem się, żeby użyć żywicy? No, tak jak widzicie, na dnie akwarium są różne szyszki, liść ketapangu, plus to drewno naprawdę tutaj zabarwia wodę. I mimo że na początku jeden z koszyków wypchałem węglem aktywnym, to ta woda cały czas tutaj była taka brązowawa, więc zdecydowałem się użyć żywicy Purify. I specjalnie właśnie po wymianie wkładów nie robiłem podmianki. Jak możecie zauważyć, woda już jest krystalicznie czysta, nie ma tego brązowawego zabarwienia. Podczas zakładania tego akwarium plan był taki, żeby to akwarium było jak najbardziej minimalistyczne, żeby ukryć ten sprzęt, żeby było bardzo proste w prowadzeniu i póki co te założenia się sprawdzają. Akwarium wygląda naprawdę dobrze, nie zabiera mi dużo czasu, raz w tygodniu wykonuję niewielką podmianę, nie podmieniam tu więcej niż pięćdziesiąt procent wody. Wodę, jaką używam, to jest woda demineralizowana. Mineralizuję ją oczywiście mineralizatorem Ishiko z YOKUCHI do twardości około stu dwudziestu P P M mierzone T D S M. I uzupełniam to jeszcze bakteriami z szoka, bakteriami szoka i również z YOKUCHI. No i tak raz w tygodniu właśnie wykonuję taką, taki zabieg pielęgnacyjny, jakieś tam przetarcie szybek oraz silikonu. No i to jest dosłownie wszystko, co tutaj robię. Także ja teraz zrobię właśnie taką podmiankę, bo jest weekend. To jest dzień, w którym wykonuję tutaj ten serwis. Ja biorę się do roboty. Wy dajcie znać w komentarzach, czy akwarium Wam się podoba i jaką obsadę rybną Wy byście widzieli w takim akwarium. Zostawiam Was również z jakimiś ładnymi ujęciami, tutaj zbliżeniami na akwarium. Dzięki za obejrzenie filmu. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!